Halo, halo, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek, bo dzisiaj właśnie jest prawdziwy świat. I pum! E, co to jest? Czy to jest mami jakaś Lowklex? W ogóle takiej nie znam. Nigdy jej nie znałem. E, jakby wiedzieliście, no to wczoraj dorobiłem kreskę miasta. Ale patrzcie, jak porozbudowałem dzisiaj FNAFa. To tak wygląda FNAF, ale tego to ja nie wiem, skąd to się wzięło tu. Ja byłem kilka godzin w pokoju, a tu nagle takie coś. W ogóle, co to jest, widzowie? Co to w ogóle jest? To jest Mami Longlegs? Nie! Weźcie to, wyrzućcie! Ja nie chcę tego! To tutaj to sobie les. Tu. O, jeszcze tutaj. Nie jest to jakiś Mami Longlegs. Ja w ogóle jej nie rysowałem w ogóle. To jest chyba Mami Longlegs tutaj tu dała za śmierć. Ale skąd? Ja miałem zamknięte przecież drzwi. W ogóle co to robiło, widzowie? Całkiem nie wiem. E, czemu tu Freddy jest? W ogóle to wcześniej tutaj to robiłem, ale czemu Freddy ma takie coś zrobione? Co się dzieje tutaj w moim domku? Ja, ja zobaczę normalnie przez okno. Tylko niech uważam. W ogóle jest fajna pogoda, widzowie. W sumie już niedługo będą na dworze odcinki. No i na milion lajków. No i za kiedy będę mieć pięćdziesiąt lat, e, e, może sześćdziesiąt lat, no ja pokazuję twarz, no bo mam, mam siedemdziesiąt, tak, mam ileś, mam tak osiemdziesiąt jeden. No i, no i właśnie w dzisiejszym odcinku ach, będziemy sobie tutaj zwiedzać FNAFa. Przejdźmy do ogrodu. Okej, widzowie, wam pokazuję tutaj FNAFa, dwa robociki są zrobione właśnie. No i co to jest?
Mam pytanie do was. Co to jest w ogóle? To takie babroski. O, Gremok Freddy, nawet nie wiedziałem, że ty tutaj jesteś. Myślałem, że ty gdzieś się, się zgubiłeś, a ty nie. Nie, najlepiej idź Gramek Freddy do swojego pokoju. Co tu robi Chica? O nie, ściana się wybudzała u Chiki. Ej, a gdzie Ro... A, już jest Roxa. Roxa już jest w swoim pokoju. Roxa. Właśnie w dzisiejszym odcinku ach, sobie pozwiedzamy najbardziej miasto. Widzowie, jakby wiedzieliście, że tutaj no, no to było to raczej to było pierwsze, to było drugie, to było czwarte, to było piąte, to było szóste. Właśnie, no i właśnie tu będą tory, aż dotąd i na Miriorajku będę najwięcej na, e, nagrywać Minecrafta i najwięcej Fortnite'a, no bo dzisiaj będzie właśnie Fortnite'a odcinki, no właśnie e, dwa się dzisiaj zmieszczą, jakby co widzowie. I co to w ogóle to robi? Ja nie wiem. Sorry, że